Docieramy do wsi Warzyn. To właśnie tutaj Maja i Michał Sędłakowie, którzy postanowili uciec od zgiełku miasta, kupili stary folwark i postanowili rozwinąć rolniczą, w tym ogrodniczą produkcję. Udaje im się to z sukcesami. Działają z poszanowaniem tradycji miejsca, gdzie pracują i produkują. Cały czas przyświeca im również cel – dobro planety oraz produkcja żywności w sposób zrównoważony.
Uwielbiam na uprawach moich testować różne ekologiczne nowinki, czyli uprawy współrzędne, wprowadzać mikroorganizmy i patrzeć, jak te rośliny się zachowują, jak one reagują na to.
Wyobrażasz sobie teraz żyć inaczej, gdzie indziej niż tutaj?
Nie, w tej chwili nie wyobrażam sobie wrócić do miasta. Przyzwyczaiłam się już do tej przestrzeni, do tego piękna przyrody, do tych rzeczy, które mnie czasem zaskakują, ale również do tego, że tutaj mamy bardzo dużo różnych organizmów. Wracamy do korzeni, wraca do nas ta przyroda, która była kiedyś, czyli nie wyławiamy gleby, tylko przywracamy jej właściwości takie, jak kiedyś miała i dzięki temu wracają do nas różne owady, których tak naprawdę w mieście zobaczyć nie można.
Też stawiacie na różne rozwiązania pro natura, prawda? Widziałam fotowoltaikę u Was w gospodarstwie.
Tak, zainwestowaliśmy w fotowoltaikę, jak również pompę ciepła, ponieważ chcemy być w pełni ekologiczni, czyli nie tylko uprawa roli, ale tak naprawdę chcielibyśmy być samowystarczalni, jeśli chodzi o źródła ciepła, no i żeby te źródła były faktycznie zgodne z naturą.
Bo ekologia to nie tylko produkty, ale także styl życia.
Oczywiście, ekologia to przede wszystkim styl życia.
Ogrody i sady to z pewnością miejsca, gdzie można z powodzeniem wprowadzać najnowsze rozwiązania sprzyjające adaptacji do zmian klimatu. Ogrodnictwo zrównoważone polega na tworzeniu harmonijnej przestrzeni, gdzie rośliny mają zapewnione optymalne warunki do rozwoju przy wykorzystaniu naturalnych metod. To wyzwanie coraz częściej i chętnie podejmowane przez ogrodników, dla których troska o środowisko ma priorytetową wartość.
Jest dużo ptactwa, jest dużo zapylaczy, bo twoje sady są im sprzyjające.
Tak, no zwierzyna, że tak powiem, chyba wyczuwa. Tutaj jest naprawdę dużo i bażanty są, i ptaków dużo, i te zajęcy bardzo dużo oczywiście.
Widziałam zająca też przebiegającego.
Dziki też się pojawiają, sarenki, także że zwierzyna chyba czuje, że tu nie ma chemii i chętnie tutaj zasiedla i też się żywi tu, prawda?
Jakie są u ciebie takie proekologiczne działania w sadach, bo wprowadzasz wiele innowacji?
Proekologiczne, no chociażby ta właśnie uprawa. Jeśli chodzi o zabiegi, no teraz mamy dużo rozwieszonych budek na Na sikorki, bo ptaszki oczywiście też nam pomagają, jeśli chodzi o zjadanie różnych robaczków, które tam uszkadzają owoce.
A co robisz dla pszczół?
Mamy pasiekę pszczół i robimy też murarkę ogrodową, czyli takie domki budujemy, w której ona się zasiedla. To są też bardzo dobre efekty, jeśli chodzi o zawiązywanie owoców.
Termin ogrodnictwo zrównoważone nabiera w ostatnich latach szczególnego znaczenia. Dotyczy takiego sposobu uprawy roślin, które nie zaburzają równowagi środowiska naturalnego. Zmniejszenie się zasobów naturalnych oraz niekorzystny wpływ praktyk stosowanych w ogrodnictwie konwencjonalnym doprowadziły do tego, że konieczne jest opracowanie nowych, bezpiecznych, a jednocześnie efektywnych technologii produkcji ogrodniczej. Podstawą ogrodnictwa zrównoważonego jest gospodarowanie zasobami naturalnymi w taki sposób, by zapewnić możliwość korzystania z nich nie tylko nam, ale i przyszłym pokoleniom.
Dwa takie podstawowe zadania to są biologizacja i cyfryzacja. Biologizacja to jest wszystko to, co wiąże się chociażby z dbaniem o glebę, o regenerację gleby, dbaniem o owady pożyteczne, które pomagają nam czy w zapylaniu bezpośrednio w uprawach owocowych, czy w ograniczaniu populacji różnych szkodników. To jest biologizacja, ale biologizacją jest również wykorzystanie nowoczesnych metod, coraz lepszych, coraz efektywniejszych metod zwalczania chorób, szkodników, czy efektywnego biostymulowania roślin, żeby lepiej rosły, żeby podnosić ich efektywność, żebyśmy jak najmniej chociażby nawozów stosowali, ale ciągle mieli takie piękne, wspaniałe czereśnie czy inne owoce. To jest ta biologizacja. I tu nowe technologie nam pomagają i coraz więcej tych nowych technologii możemy stosować. Ale też nowe technologie to jest rolnictwo 4.0, rolnictwo cyfrowe, czy różne systemy wspomagania decyzji.
Wskazując możliwy kierunek rozwoju ogrodnictwa i rolnictwa w Polsce i na świecie, trzeba wziąć pod uwagę wyzwania nie tylko klimatyczne i środowiskowe, ale także geopolityczne i demograficzne, związane ze wzrastającą liczbą ludności i idącym za tym zwiększonym zapotrzebowaniem na żywność. Europejski Zielony Ład kładzie silny nacisk na bardziej efektywne wykorzystanie zasobów naturalnych, czemu ma służyć przejście na czystą gospodarkę o obiegu zamkniętym, przeciwdziałanie utracie bioróżnorodności i na obniżenie poziomu zanieczyszczeń.